Witamy, chłopaki grają w World of Tanks na mapie El Haluf w bitwie spotkaniowej razem z Atorem
Siema.
i Rolf Steinerem, który nie bardzo może się odezwać.
Bo ma zjebanego T S a.
Albo coś innego.
Przynajmniej on nie ma trybu kobieta co dwa dni. Nie, codziennie.
Co my tu możemy zrobić takimi czołgami?
Wymyśl to taktycznie.
No. Ja nie będę snajpił na wodę, więc możemy od razu jechać tam na C jeden.
Ale czemu na C jeden? Tłumacz, dlaczego lepiej na C jeden pojechać w takim ułożeniu?
No bo tam jest e, baza do zajmowania i dobre pozycje, gdzie można się pochować, no.
Jaka, jaki jest plan taktyczny na tą mapę?
Najfajniej jest, jeżeli jakiś lekki czołg po prostu wjedzie na kapa, zajmuje bazę i oni wtedy muszą wyjeżdżać i żeby zbijać tego kapa. A ty sobie stoisz i do nich strzelasz, no. Tylko nie, nie zawsze ktoś to pojedzie i robi. I wtedy jest smutniej.
Widzę, że nie, u nas nie mamy chyba lekkich czołgów. W związku z tym my po prostu z C jeden będziemy próbowali się przebijać, tak?
No, można tam na A dwa podjechać. Jest tylko jedna arta.
Czy jest tu jakiś punkt, w którym dobrze stanąć i pokampić? Coś w tym stylu?
Można próbować tam na E dwa, tu obok ciebie, gdzie jesteś.
Mhm.
Ale nie można kampić na całej linii tej góry, no.
Rozumiem. A my próbujemy z lewej strony górką się przebijać.
Tak, a ja nie jestem kamperem i raszuję zadekiem. Haha.
A czy dobrym pomysłem jest objechanie górki z prawej strony? Od dołu?
Je- jeżeli szkoda ci pełnego życia, to tak. Tu masz więcej osłon. Czy jeżeli jesteś jakimś szybkim popierdalaczem, to w sumie możesz tam pojechać. Ale nie tym.
Czemu, rasz, czemu raszujesz działem przeciwpancernym? W sensie, przecież to jest bez sensu.
Czemu?
No na pyszkim starszym praktycznie nie masz szans.
Co? Że mam inną ikonkę niebieską, to od razu muszę stać? Ach, to działo po prawej stronie mnie niszczy.
Coś mi rozwaliło armatę.
O.
To arta do pieprzenia.
No, musicie tu podjechać do tej górki. A nie nigdy na otwartym się nie stoi, bo artyleria zestrzela. O, i zobacz, jak pięknie tutaj można zestrzelać teraz. No ta pięćdziesiątka z tyłu. Ach.
Wystaw wizjerka, wystaw, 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 wystaw. Glebę w glebę.
No, jak widać, leci się tutaj nie żyje, nie?
Nie, dobrze.
Żeby nasza artyleria trafiała, to...
Mogę zawsze, zawsze zwala na innych.
Ale artyleria by mogła trafiać.
Przecież był dobry w tej grze, to byś sobie mógł zwalać, ale tak to wiesz.
Cholera, ja nie mogę w ogóle trafić. A dlaczego nie przekręcisz się w drugą stronę i nie spróbujesz tankować?
Jak na mój gust, to musimy po prostu na nich wyjechać. Dawajcie.
Mnie już nie ma.
Ech, nawet nie wiem skąd zostałem.
Wrojbek, zostałeś ostatni. Ładnie, chociaż to nie ty.
Z tyłu masz te pięćdziesiąt. To on poza tym.
Onon?
No.
Goni cię piździk.
No, już nie. No, K W dwa go zdejmie.
No dobra. To żegnamy się.
No cóż, jak na tą mapę to i tak uważam, że sukces.
Do zobaczenia w następnym odcinku.